Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na taki mój jesienny niezbędnik, jesienne must haves, które na ten sezon w swojej szafie chciałabym mieć, polecam mieć i po prostu chcę Was dzisiaj troszeczkę zainspirować, także zapraszam. Od razu mówię, że nie trzeba mieć wszystkich tych rzeczy w swojej szafie. Przedstawię Wam 10 takich ciekawych akcentów, ciekawych krojów ubrań, dodatków i tak dalej, które uważam, że Waszą stylizację fajnie dopełnią, dodadzą jej charakteru, takiego jesiennego. No słuchajcie, ja jeszcze sama tych wszystkich 10 rzeczy nie mam w swojej szafie, ale mieć będę zapewne. Mam chyba 8 z nich, tak mi się wydaje, albo 9 <laughs> na 10. Także prawie, prawie, prawie complete. No słuchajcie, to są takie rzeczy, które wybrałam, które uważam, że po prostu na tą jesień mogą się Wam fajnie sprawdzić, mogą dodać właśnie takiego charakteru, jak już powiedziałam, także mam nadzieję, że się zainspirujecie. Zachęcam do przemyślanych zakupów, jeżeli czegoś nie czujecie, to absolutnie tego nie kupujcie, po prostu chcę Was troszeczkę zainspirować na ten nasz nowy jesienny sezon, za którym dużo osób tęskniło pod kątem outfitów, na pewno nie pogody. No, no. A więc przejdźmy sobie zatem do pierwszego punktu i jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, na który serdecznie zapraszam, to mogliście już o niektórych tych podpunktach słyszeć, widzieć, słyszeć czy coś. Ja dzisiaj się troszeczkę bardziej od nich wypowiem. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od trenczy. Bardzo tak no, podstawowo, myślę, że większość osób już o trenczach słyszała. Natomiast mi w tym sezonie, oprócz koloru beżowego, w sensie do trenczy, podoba się bardzo kolor szary oraz taki zielono-szary, takie zgaszone, piękne barwy. No ja ogólnie od już dłuższego czasu jestem fanką zielonego koloru, szczególnie pistacjowego i powiem Wam, że bardzo się czaję na trencz właśnie pistacjowy, chociaż ja się ogólnie czaję na jakiś fajny trencz. Znalazłam bardzo piękny trencz w Zarze, który zresztą mierzyłam na filmie w jesiennych nowościach, natomiast skusiłam się na zakup kurtki zamiast tego trenczu, ale nie wiem, czy nie wrócę do tamtego pomysłu, ponieważ no trencze na tą jesień na pewno będą gościć w mojej szafie. Przyznaję się bez bicia, że nie mam idealnego trencza na tą jesień, także szukam, szukam go. Uważam, że trencze dodają klasy. To jest taki moim zdaniem model ubrania, który jest troszeczkę męski, ale ja właśnie uwielbiam te trencze oversize'owe.
No bardzo mi się podobają, nie chcę się o nich za dużo rozgadywać, ponieważ mam wrażenie, że każdy o nich słyszał, każdy o nich wie, każdy je wszędzie widzi, także no musiały znaleźć się na tej liście. Uważam, że jest to przepiękne okrycie wierzchnie, właśnie szczególnie w tych chłodnych barwach na ten sezon. Na ten sezon chłodne barwy do mnie tutaj przemawiają najbardziej. Podpunkt numer 2. To również musiało się pojawić na tej liście i obiecuję, że nie będę się na ten temat zbyt długo rozgadywać, ale swetry i bluzy w paski. Przepraszam, ja wiem, już macie tego dość na moim kanale. Zrobiłam ostatnio haul. Jeżeli poszukujecie idealnego swetra w paski, to zapraszam na ten haul, ponieważ tam przeszukiwałam sieciówki. Natomiast bardzo mi się podoba ten akcent. W tym roku fajnie, że on się tak pojawił, bo ja bardzo zawsze lubiłam właśnie bluzy i swetry w paski, także bardzo fajnie, że w tym roku one są po prostu bardziej popularne. Oprócz chodzenia tak normalnie, wiecie, w ubranym sweterku, to bardzo ładnie to wygląda, jak ten sweterek się tutaj sobie zapnie, nałoży na ramiona, na przykład na białą koszulę, to wygląda bardzo, bardzo ładnie, także ten element jak najbardziej również Wam polecam. Mam wrażenie, że on też dodaje takiej klasy, kobiecości, no bardzo, bardzo ładny element, ale to już zależy od Waszych upodobań, czy w ogóle lubicie swetry i bluzy w paski. Mi się szczególnie podobają teraz te białe z czarnymi paskami, nie czarne z białymi, chociaż te takie też są spoko, ale właśnie te białe lub beżowe z czarnymi paskami. Klasunia. Rzecz numer 3 to, moi drodzy, szal, ale szal z frędzlami. Te szale już od tamtego roku, nawet jeszcze wcześniej już w sklepach były, pojawiały się. Ja właśnie swoje dwa zakupiłam w tamtym roku w Mango, natomiast nie do końca je polecam, bo one się strasznie obierają i zostawiają te takie swoje włoski na na przykład płaszczach i tak dalej. Natomiast szale z frędzlami jak najbardziej jestem na tak, większe, mniejsze, no bardzo mi się podoba ten akcent frędzli i ogólnie tych takich dużych szali, to daje taki fajny cozy vibe i jednak teraz podczas jesieni będzie dużo więcej deszczowych dni, a takie duże szale pozwalają okryć naszą głowę od góry i po prostu zabezpieczyć nas przed deszczem, jeżeli nie lubimy nosić parasolek. Bardzo polecam właśnie też takie szale, nie tylko jednokolorowe, czarne, beżowe, też jakieś ładne, chłodne barwy, ale też takie na przykład w kratę, bardziej kolorowe. Mogą to być szale o takich barwach stonowanych, natomiast aby nie były tylko i wyłącznie jednokolorowe. Także to jest bardzo fajny akcent, szczególnie jeżeli mamy jakiś taki basicowy outfit, powiedzmy jeansy, trench, po prostu takie spokojne kolory, to dodanie sobie takiego szala różnokolorowego może bardzo fajnie tą stylizację urozmaicić i dodać jej kolorów, ale nie przesadnych, też takich jesiennych, ale po prostu troszeczkę więcej kolorów. Czwóreczka to monochromatyczne sety dresowe głównie, no bo jednak te sety raczej mają takie dzianinowe materiały albo jakieś takie bardziej plecione. Natomiast te sety mi się mega kojarzą z takim domowym, cozy vibe'em, ponieważ nie ukrywam, że nie wyobrażam sobie wyjść w takim secie, na przykład teraz w H&M jest bardzo dużo takich setów, ale uważajcie na jakość, bo one się uwielbiają kulkować. Raz kupiłam i po prostu po jednym praniu już była tragedia. Takie sety dla mnie są na takie wyjścia na spacer, no może jakiś taki lunchik czy coś, ale generalnie nie kojarzą mi się one zbyt elegancko. Natomiast jakby ubrać taki set i na to, no nawet jakiś taki fajny płaszcz i jakieś takie nawet Yeezy Slides czy coś, to jest taki vibe dzienny, nie do końca elegancki, ale fajny, taki jesienny, chillowy. Ja bardzo lubię takie wygodne stylizacje i czasem po prostu mam taki dzień, że nie chce mi się myśleć nad tym, co ubiorę, do czego ubiorę, tylko właśnie chcę wziąć te dwie rzeczy, założyć na siebie cały set i po prostu wyjść, założyć sobie swoje Yeezy foamy i wyjść. Ja uwielbiam te buty, wiem, że nie każdemu siądą, ale ja je uwielbiam i właśnie do takiego setu by mi idealnie pasowały. Nawet właśnie tutaj zarzucić sobie jakiś taki szal na to, no bardzo taki cozy vibe, bardzo łatwy outfit do stworzenia, bo nie myślimy osobno o górze, osobno o dole, także coś dla bardziej leniwych i osób, które uwielbiają wygodne outfity. Jak najbardziej polecam. Tutaj też możemy poszaleć, jeżeli chodzi o kolory, no bo to nie musi być czarne, białe, tylko możemy sobie szukać właśnie jakichś takich jesiennych odcieni, beżowych, brązów, no co Wam się tylko podoba, tylko gdzie tego szukać oprócz H&M-u? Tego nie wiem. Może mi się uda coś znaleźć i wtedy Wam coś tutaj podeślę w opisie. Natomiast na ten moment wiem, że są one w H&M-ie, ale myślę, że o mój Boże, na wielu stronach one teraz na pewno będą, ponieważ jest to popularny rodzaj stroju na ten moment. Piąteczka też mogliście już słyszeć, ponieważ ja teraz się tutaj troszeczkę powtarzam, jeżeli chodzi o mojego TikToka czy o Reelsa, którego stworzyłam. Piąteczką będą spódniczki midi, czyli te takie dłuższe spódniczki, które uwielbiam łączyć ze swetrami. Wygląda to po prostu cudownie. Ja uwielbiam ten look. Uwielbiam też te spódnice z bluzami, uwielbiam te spódnice z t-shirtami. Po prostu wyglądają przepięknie, kobieco. Bardzo mi się podoba właśnie ten dłuższy model spódniczek, mimo tego, że na początku nie mogłam się do nich przekonać. To jak już ją ubrałam i połączyłam z tym sweterkiem, czy tam z tym t-shirtem, to tak mi się to spodobało. Dodatkowo bardzo mi się to podoba, oprócz, że ze sneakersami, w połączeniu ze sneakersami, to bardzo mi się podoba taka spódniczka w połączeniu z kozakami. Jak te kozaki wchodzą pod tą spódniczkę, że nie widać ich końca. To wygląda przepięknie. No ja na przykład w swojej kolekcji posiadam spódniczkę czarną, złotą i fioletową i powiem Wam, że można tutaj też poszaleć z różnymi odcieniami ich i dobrać sobie jakąś spokojniejszą górę, Białą czy czarną, tak samo buty pod kolor góry i ten outfit się robi spokojniejszy. No nie wiem, mi bardzo, bardzo się te spódniczki podobają. Możecie dać znać, czy Wam też, bo to taki nowy trend i ciekawa jestem. Ciekawa jestem, jaką Wy macie opinię na ich temat. No i oczywiście spódniczki nadają się i na dzień, i na noc. No tutaj możemy stworzyć outfity jak najbardziej eleganckie, jak i bardziej dzienne. Także to też jest super. Numer 6 to model butów. Są to kozaki, natomiast kozaki, które są takie szersze, które nie są obcisłe na naszych łydkach, udach i tak dalej, tylko właśnie takie szersze modele. Przepiękne. Widzę ich teraz dosyć dużo na Instagramie, na Pinterestie i wyglądają przepięknie. Szczególnie, że one nie są takie mega długie za kolana, tylko właśnie przed i bardzo mi się podobają właśnie do spódniczek. Dłuższych, krótszych, no naprawdę jakoś ten model też teraz podbija internety. Myślę, że tutaj znane influencerki, znane celebrytki też no, zapoczątkowują taką modę. Natomiast te kozaki wyglądają przepięknie. I wiem, że są takie dostępne na przykład w Massimo Dutti, ale kosztują 800 zł. Ale są piękne kozaki, polecam, jeżeli macie ochotę właśnie sobie takie sprawić, no to możecie sobie takie sprawić za 800 zł albo znaleźć tańsze i dać mi znać gdzie. Bardzo chętnie takie sobie sprawię. Numer 7. Nie mogło tutaj zabraknąć spodni garniturowych. No, przepraszam bardzo, to jest niezbędnik. To każdy powinien mieć w szafie po prostu na ten sezon. Ja się zakochałam już dawno. Teraz w końcu nabyłam swoje wymarzone garniturowe spodnie ze sklepu Frankie Shop. No, nie były najtańsze, przyznaję, natomiast stwierdziłam, że zainwestuję troszeczkę więcej i będę mieć porządne spodnie garniturowe. Natomiast kupiłam też bardzo ładne dwie pary spodni garniturowych w Zarze i to jedne na wyprzedażach. Przepiękne, szerokie, beżowe, z niższym stanem i teraz niedawno kupiłam czarne. Także słuchajcie, sprawdźcie sobie w Zarce. Myślę, że tam znajdziecie fajny model. No, spodnie są po prostu takie idealne, z paskiem na przykład do spodni. Ja, słuchajcie, już w głowie kreuję, ponieważ ja tutaj kreuję sobie outfity, bo wyjeżdżam i muszę tutaj mieć jakieś fajne pomysły. Zaraz będę się pakować, ale nieważne. Słuchajcie, z paskiem do spodni, z koszulą, z t-shirtem, z topem. No, te spodnie wyglądają po prostu przepięknie, też z jakimś masywniejszym butem. Pod to też można ubrać kozaki. No, przeróżne rzeczy, nawet ze sneakersami, z klapkami. No, te spodnie to są po prostu złoto. Złoto, złoto. Możemy do tego dobrać marynarkę, płaszcz, kurtkę skórzaną, oversize'ową. No naprawdę jest tyle możliwości. No i te spodnie oczywiście się wzięły z takich spodni męskich garniturowych. Natomiast ja już od dawna uwielbiam oversize'owe ubrania, uwielbiam męskie ubrania na damskim ciele i te spodnie Garniturowe przemawiają do mnie po prostu na maksa. To jest chyba mój ulubiony trend, taki jesienny na ten sezon. Ogólnie już ten trend króluje od jakiegoś czasu i uwielbiam go. Polecam. Ósemeczka to nie będzie jedna rzecz do końca, ponieważ chodzi mi tutaj o oversize'owe marynarki, oversize'owe kurtki skórzane i skórzane marynarki. Ale nie chciałam tego rozdzielać na parę podpunktów, tylko powiedzieć Wam właśnie o nich wszystkich w jednym. Generalnie oversize'owe marynarki, oversize'owe skórzane kurtki, klasunia. Serio, ja w tym filmie w ogóle wymieniając te wszystkie rzeczy zdaję sobie sprawę, ile rzeczy w szafie mi brakuje, a ja nie mogę robić tyle zakupów. Także <laughs> Was zainspiruję. Was zainspiruję, a siebie postaram się przekonać, żeby tego nie robić. No tak, oversize'owe skórzane kurtki, I can't. Uwielbiam. No po prostu uwielbiam. To jest dla mnie dodatek na wieczór, na dzień. Cudo, cudo. Oversize'owe marynarki, myślę, że już też każdy o tym słyszał, każdy o tym wspominał, no ale no co mam powiedzieć, jest to model złoto. No model złoto i na co dzień, i na wieczór, ale ja wiem, że tego jest pełno i że też nie każdy chce chodzić w oversize'owych marynarkach, bo naprawdę tego jest ogrom, ale te marynarki się sprawdzają. Ale ja na przykład teraz właśnie często zamiast marynarki wybieram właśnie kurtkę skórzaną. Mam wrażenie, że jest tego po prostu na mieście mniej i jakoś tak, nie wiem, lubię, lubię, jest mi ciepło. <laughs> Ale ja ciężko jest mi skleić zdanie, słuchajcie, teraz, bo ja jestem zmęczona dzisiaj generalnie. Ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że nie przynudzam. Także oversize'owe marynarki, oversize'owe kurtki skórzane i dla chętnych oversize... Nie, nie oversize'owe. Skórzane marynarki, połączenie jednego i drugiego. Ja lubię, nie jestem taką największą, największą fanką, ale jest to bardzo ładne okrycie wierzchnie, także też Wam na jesień polecam. Numer 9 to białe skarpetki. <laughs> Pomyślicie pewnie niektórzy, o co chodzi, jakie białe skarpetki. Długie, białe skarpetki, które pasują do loafersów, do sneakersów. Ja uwielbiam, jak skarpetki wystają ponad but, chociaż ostatnio się bardzo przekonuję do tych skarpetek zwykłych. Stopki. Stopki, tak? Dawno w takich nie chodziłam. Natomiast długie, białe skarpetki, które pasują do na przykład klapek, takich jak Yeezy Slides albo jak Yeezy Foam. <laughs> Sorry, sorry. Ale też białe skarpetki pasują do dresów, a ja na przykład uwielbiam na jesień chodzić w dresach. Nie mam w ogóle problemu, żeby chodzić w fajnych dresach po mieście, właśnie z białą, długą skietą. Moim zdaniem spoko, chill, bardzo wygodnie, komfortowo. No i te białe skarpetki też fajnie, jak czasem tak nachodzą nawet na te dresy, niżeli pod nie. Fajny vibe, taki comfy vibe, taki streetwearowy trochę. Totalnie jakby nie mam problemu z wychodzeniem w dresach na miasto, jeżeli dresy są fajne, a nie takie, wiecie, znoszone czy coś. Szarych dresów mi brakuje w szafie. Oliwia, Nie rób zakupów. Ale tak poważnie, to białe skarpetki naprawdę pasują do wielu, wielu, wielu rodzajów butów. Loafersy czarne plus białe skiety. Ideolo. Zalecam mieć białe, długie skarpetki. Bardzo fajnie to wygląda. Też, co ostatnio zauważyłam u Kasi Osipowiczki, zainspirowała mnie do noszenia białych skarpetek na czarne rajstopy plus czarne loafersy. Mega fajny look. Także polecam białe skarpetki czyste. Ja kupuję w H&M-ie. Zawsze przy kasach są. Nie zawsze, ale bardzo często. Także sprawdźcie sobie. Numer 10. Będzie jeszcze 11. punkt jako bonus, ale numer 10 to słuchajcie, obcisły t-shirt, krótszy. Taki jak pokazywałam Wam ostatnio na story, który kupiłam sobie w Zarze. Też bardzo taki popularny model teraz się robi. Ja uwielbiam te t-shirty, naprawdę. Uważam, że po prostu przepięknie pasują do jeansów, do spodni garniturowych, do spódniczek. No naprawdę przepięknie wyglądają, jeżeli tylko się w takich dobrze czujecie. Moim zdaniem klasa, po prostu dla kobiet zamiast oversize'owych t-shirtów właśnie wybranie teraz tych takich bardziej obcisłych. Pięknie, naprawdę przepięknie wyglądają, szczególnie te takie prążkowane. One są też bardzo wygodne, dopasowują się bardzo ładnie do ciała, fajnie pracują z ciałem, także jak najbardziej polecam. Tak jak powiedziałam, ja swój kupiłam w Zarze i były różne kolory do wyboru. Podpunkt 11 to biała koszula skrócona. To znaczy, że nie taka zwykła biała, duża, długa koszula, tylko właśnie o takim skróconym kroju, zainspirowana Matyldą, która nosi ją zapiętą na jeden guzik i ta koszula jest z jej sklepu, natomiast sama takiej poszukuję, wygląda to przepięknie. Możemy też na taką koszulę ubrać sweter, żeby wystawić spod spodu ten kołnierzyk, to też wygląda świetnie. Do spódniczek, do jeansów, do spodni garniturowych, no biała koszula to jest jednak klasyk, który pasuje na wiele okazji i po prostu jest bardzo kobiecy. Natomiast ja uwielbiam właśnie te oversize'owe koszule i nie uważam, żeby to ujmowało kobiecości. Absolutnie nie. Uważam, że przepięknie wygląda w outficie. Ostatni podpunkt ode mnie, ponieważ ja na jesień i zimę uwielbiam chodzić w oversize'owych bluzach. Teraz moje ulubione kroje bluz to te z 2005. Są skrócone, szerokie, uwielbiam te bluzy i po prostu bluzy, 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 bluzy. Teraz to jest mój must have. Of course, wracamy do bluz. Bardzo mnie to cieszy, bo jednak w lecie w ogóle praktycznie nie chodziłam w bluzach, także teraz cieszę się, że wracamy do bluz i do swetrów, do tego cozy, ciepłego vibe. To by było na tyle, moi drodzy. Przejdźmy do podsumowania. Koniecznie dajcie mi znać, który podpunkt Was zaskoczył, który Was nie zaskoczył, który jest Waszym ulubionym, po co sięgniecie, czy może czegoś Wam w szafie brakuje, czy może do czegoś Was zainspirowałam. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa. Ja też muszę troszeczkę uzupełnić te swoje zapasy, ale przede wszystkim też troszkę ze swojej kolekcji znowu oddać, chociaż ostatnio dwa wory poszły na sprzedaż, także już Wam mówiłam we vlogu, żebyście obserwowali mojego Insta, bo będę Wam dawać znać o wyprzedaży, bo ubrań mam mnóstwo do sprzedaży. Muszę kichnąć. Albo nie muszę. Okej. Także tak, to była taka krótka autoreklama. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i życzę Wam pięknej jesieni. Słuchajcie, pięknego sezonu jesiennego nam życzę, żeby piękna złota jesień do nas zawitała, żeby pogoda nie była zbyt zła, żeby nastrój nam się za bardzo nie obniżył, żebyśmy nie chorowali, moi drodzy, <laughs> żebyśmy się dobrze czuli. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Bye!